Pomyśl o poranku, gdy jeszcze jest ciemno za oknem, a światło dnia słabo przedziera się przez zasłony. Światło, które mogłoby być obietnicą nowego początku, dziś przytłumia, rozmywa granice między snem a jawą, między nadzieją a ciężarem, który ciąży na sercu. Ty leżysz nieruchomo, przytłoczony tym, co nazwać można ciszą. Ciszą zarówno kojącą, jak i bolesną, bo w jej pustce rodzi się echo lęków, zwątpienia i wspomnień, które zbyt szybko wracają, ściskając gardło, jakby chciały wszystko zgasić, nim dzień się jeszcze na dobre zaczął. Coś cię ściska w środku, coś, czego nie da się nazwać zwykłym smutkiem ani chwilowym przygnębieniem. To kotłujące się na dnie serce, które nie wytrzymuje napięcia między tym, kim jesteś, a tym, kim powinieneś być. Między tym, co musiałeś przeżyć, a tym, co wciąż musisz znieść. I w tym właśnie momencie, gdy wszystko wydaje się ciężkie, jałowe i bez sensu, przychodzą słowa: gdy serce ściska o poranku, słuchaj z wiarą. Brzmią jak wyrok i jak ratujący szept. Słowo, które przecina ciszę, ale jednocześnie ją uwydatnia. Uderza w sam środek twojej wrażliwości, w miejsce, gdzie często nie wpuszczasz nikogo, ani bliźniego, ani Boga. To nie jest metafora, to nie jest piękny obrazek moralizatorski. To wezwanie do przetrwania, do tego, by nie uciekać od porannego bólu, ale nauczyć się go słuchać. By nie pytać, dlaczego ja, dlaczego właśnie teraz, ale by w tej ciszy pozwolić na coś niezwykłego, na spotkanie z tym, kto w ciszy przemawia najczęściej. Wiesz przecież, że w historii duchowości nie ma przypadków. Od Mojżesza na górze Horeb, który słyszy płomień w ciszy, po proroka Eliasza, który spotyka Boga w łagodnym powiewie i dopiero wtedy otwiera oczy na więcej niż dotychczas. I dziś, choć poranek nie jest górą Horeb, a ty nie prorokiem, sytuacja jest ta sama. Twoje wnętrze gotowe na głos, który wyrywa z marazmu i daje oddech. Twoje serce, choć dziś ściskane, jest wciąż na tyle otwarte, że może usłyszeć nową potrzebę. Wezwanie do wiary, która nie polega na tym, by nie odczuwać bólu, ale by nawet przez ból przetrwać, by w bólu znaleźć przestrzeń, w której łaska może się objawić. Warto zatrzymać się i zadać sobie pytanie, kiedy ostatnio naprawdę słuchaliśmy? Kiedy ostatnio nie szukaliśmy odpowiedzi, rozwiązań, ucieczki, tylko milczenia i otwartości? W każdym z nas tkwi pokusa. Zamiast milczeć, wypełnić poranek kawą, hałasem telewizora, newsami, planami, zadaniami, by zagłuszyć to, co ściska. A tymczasem najważniejsze często przychodzi, gdy jesteśmy najbardziej bezbronni, we wczesnej ciszy, kiedy nikt nie patrzy i nikt nie oczekuje od nas siły.
To wtedy nasze serce potrafi usłyszeć to, co dzień wcześniej zagłuszyliśmy. A słowo papieża Leona czternastego, gdy serce ściska o poranku, słuchaj z wiarą, jest przypomnieniem, że wolność i życie nie zależą od braku bólu, ale od odwagi słuchania nawet wtedy, gdy się boimy, że nic nie usłyszymy. Wyobraź sobie, że rano podnosisz się lekko z łóżka. Nie myślisz nic, nie wiesz, co czujesz. Po prostu serce ściska. Czujesz to fizycznie, w gardle, w klatce piersiowej, a czasem aż w czubkach palców. To serce, które woła, to serce, które mówi, ma coś jest nie tak. I ten głos jest ważniejszy niż wszystkie dobre rady, niż wizja idealnego dnia, niż plany, które sobie narzucasz. I w chwili, gdy głos ten zdaje się krzyczeć, zatrzymaj się, nie uciekaj w telefon, nie zasłaniaj się poranną rutyną. Chwila autentycznej ciszy może odmienić całe twoje życie, może odmienić cały dzień, może być początkiem tygodnia innego od tych, które już minęły, bo słuchanie z wiarą to nie tylko usłyszeć słowo. To przyjąć mam tak, ja jestem tym człowiekiem, który dziś jest słaby. Tak, dziś nie mam już siły, by walczyć. Tak, nie wiem, czy zdołam przeżyć kolejny dzień. I wtedy, nie w uniesieniu, nie w aktach heroizmu, ale w szczerym ludzkim przyznaniu, pojawia się coś nowego. Przekonanie, że już nie musisz być sam. Że ktoś obok, ktoś wyższy, ktoś, kto zna twoje serce lepiej niż ty sam, jest gotowy usłyszeć ten boleśnie ściskany krzyk i odpowiedzieć nie rozwiązaniem, ale obietnicą, że przy nim możesz oddychać. I że wystarczy to oddychanie, ten jeden oddech więcej, by odnaleźć siłę do dalszej drogi. I że to oddychanie może być początkiem modlitwy, nie formalnej, ale modlitwy żywej, która mówi: Boże, dziś nie dam rady inaczej niż tylko tak. Daj mi siłę do oddechu i ufność, że Ty dasz radę za mnie. A jeśli dziś rano poczujesz, że serce ściska, nie uciekaj, tylko usiądź przy oknie. Nawet jeśli jest jeszcze ciemno, nawet jeśli nie masz słów, nawet jeśli na duszy gra burza, po prostu słuchaj, z wiarą. Pozwól, by cisza była przestrzenią dla słów, które mogą przyjść nie z pierwszej chwili, ale z drugiego oddechu. Być może usłyszysz: jestem z tobą. Może usłyszysz: nie zawiodę cię. Może usłyszysz nawet słyszalną w sobie, jeszcze niewyrażoną w głosie tęsknotę, by nie udawać, by nie tracić nadziei, by jutro, gdy serce znowu będzie ściskać, znów przychodzić tu, by słuchać. I w tym jednym akcie słuchania, nie myślenia, nie planowania, nie zamartwiania się, tworzysz fundament, nie dla mocnego dnia, dla prawdziwego dnia, dla dnia, który zaczyna się od prawdy, że jesteś słaby, ale nie sam, że masz serce, które ściska, ale nie zniewala. I że dziś, choć nie wiesz, co przyniesie przyszłość, możesz oddychać tu i teraz, a to wystarczy. Bo poranek nie musi być różą. Może być solą, ciężarem, pustym krajobrazem.
Ale gdy w nim słuchasz z wiarą, zaczyna się coś innego. Zaczyna się dzień. Może się wydawać, że tamten poranek już dawno minął, że ścisk serca był chwilowy, że przeminął wraz z kawą, pierwszymi wiadomościami, szumem dnia. A jednak często wraca. I wraca nie dlatego, że ból jest silniejszy, ale dlatego, że nie został usłyszany. Bo słuchanie z wiarą to nie tylko milczenie wobec cierpienia, to otwarcie się na jego sens, choćby przez jeden puls serca, który mówi coś więcej. A w tym czymś więcej jest coś szalenie mocnego – obecność. Głos, który mówi nie przygotuj się, że będzie ciężko, ale jestem z tobą. I tamten głos nie przychodzi w pompatycznych objawieniach, ale w prostym westchnieniu, w uderzeniu serca, które boli, ale dalej żyje. To właśnie sprawdził na sobie świętego Ignacy Loyola, kiedy po kontuzji wrócił do zdrowia psychicznego, odkrył, że najgłębsze wezwania, najprawdziwszy głos Boga przychodziły wtedy, gdy trwał na modlitwie w swoich słabościach. Tak mówił: przez to, co było ciężkie, dotarłem do nieba serca. I jeśli święty jezuita, który znał ścisłe dyscypliny i święte praktyki, potrafił w najciemniejszym zakamarku swej słabości usłyszeć wezwanie, z którego narodziła się głębsza modlitwa, to, co dopiero może usłyszeć ten, kto zamiast próbować być mocnym, odważy się być słabym. Bo słabość nie wyklucza siły, ona ją otwiera. I wtedy zaczyna się w nas duchowy rozwój, który nie polega na osiąganiu kolejnych celów czy pokonywaniu barier, ale na byciu przy tym, co jest i odkrywaniu, że w najciemniejszym mroku nie musimy się poruszać, by być w Bożej obecności. Wystarczy słuchanie. A słuchanie zaczyna się, kiedy odrzucimy myślenie o czarno-białej wizji, o silnych, którzy wygrywają i słabych, którzy zostają w tyle. Bóg nie patrzy według świata. On szuka serc, które potrafią przyjąć Jego bliskość, nawet jeżeli są rozdarte. Wróćmy do słów papieża Leona czternastego. Gdy serce ściska o poranku, słuchaj z wiarą. Ta wiara nie jest dziecinnym przekonaniem, że wszystko się ułoży, że świat nie istnieje. To wiara, która trwa w niepewności, niewiedzy, braku planów, ale w przekonaniu, że ktoś słucha razem z nami. A kiedy serce boli, słuchanie to pierwsze i najważniejsze działanie. Tak było w życiu Bu. Matki Teresy z Kalkuty. Dopóki nie usłyszała wewnętrznego powołania, potrafiła się poświęcać, ale dopiero w tym wielkim momencie samotności i modlitwy odkryła powołanie służby najbiedniejszym. Jej ciemna noc wiary nie była chwilowym brakiem odwagi. Była przestrzenią, w której usłyszała, że tyle samo ważności przynosi każdy oddech i że to pozwoliło tworzyć dzieła, które na trwałe wpisały się w historię Kościoła i świat. Twój Bóg nie działa inaczej. On nie czeka, aż wymyślisz plan działania. On wyczekuje, aż staniesz w prawdzie swojego bólu i pozwolisz mu mówić.
Może w chwili ciszy usłyszysz myśl: jestem z tobą. Może dotrze do ciebie łagodność. Nie jesteś sam nawet wtedy, gdy nie wiesz, co dalej. Może przyjdzie prosta afirmacja: zrobiłeś to, że nadal oddychasz, to wielkie. I sama ta akceptacja może przełamać trud, może dać jeden krok więcej, jeden uśmiech, jedną myśl. Spróbuję jeszcze raz. A w kolejnych porankach być może pojawi się coś nowego. Przebaczenie sobie, przebaczenie innym, odwaga do działania, który nie zaczyna się od geniuszu, ale od małych rzeczy. Wiersza, gestu, modlitwy, telefonu do przyjaciela, krótkiego milczenia. I to właśnie w tym drugim oddechu, nie w pierwszym, który przyszedł w lęku, rodzi się decyzja, którą świat nazywa zmianą, przełamaniem, nowym etapem. Tylko że zmiana ta nie wynika z planów, motywacji, ćwiczeń psychologicznych. Ona wypływa z wiary, która mówi: nie muszę się już napinać. Mogę być słaby i w tobie czuję siłę. I wtedy każdy poranek bolący może stać się przedsionkiem łaski, bo łaska nie przychodzi, gdy jesteśmy silni, ale gdy potrafimy przyjąć, że jesteśmy słabi. Łaska objawia się w ciszy, słowie, które słyszane w bólu, rozjaśnia umysł, koi serce, daje oddech. I wiesz co? Te słowa nie rodzą się z powietrza. Nie są pustymi frazesami. Wspólnota Kościoła jest nimi przesiąknięta. Pamiętaj Jana Pawła drugiego, który w chwili cierpienia mówił: nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. To były nie tylko słowa malującego się w mrokach końca życia papieża, to był głos człowieka, który wiedział, że siła wiary bierze się z tego, że nawet konając mówi się tak do Syna Bożego. To też twoja droga. Nie musisz być jak Jan Paweł drugi. Wystarczy, że masz jeden dzień, jeden poranek, jeden oddech i jedno tak, słucham cię, Panie. I jeśli w tym drugim oddechu usłyszysz to, właśnie wtedy następuje rozwój duchowy, bo nie potrzebujesz grzmotu. Wystarczy szept, wystarczy cisza, wystarczy otwarte serce, które mówi tak, nawet wbrew temu, co czuję, chcę słuchać. I tak, w tym szeptanym tak, tworzysz fundament. Fundament twojego dnia, twojego życia, twojej relacji z Bogiem. Fundament, który nie opiera się na wynikach, ale na wierze. W końcu to ta sama wiara, która poprowadzi przez dolinę łez i która nie polega na tym, że nie płaczemy, ale na tym, że potrafimy zaufać między łzami. A gdy poranek wróci, a wróci na pewno, i znów poczujesz ścisk serca, zatrzymaj się. Powiedz, chcę słuchać. I posłuchaj, nie siebie, nie problemu, ale tego, co przyjdzie kiedyś między ciszą a oddechem.
Jestem z Tobą. I wtedy możesz być pewien, że Twój dzień, niezależnie co przyniesie, będzie miał fundament. Bo fundament wiary to nie ścielenie się na miękko. To możliwość stanięcia w prawdzie, przyjąć ją i iść dalej. Może wolniej, może z drżącym oddechem, ale iść. A Bóg, który słyszy, doda ci siły zgodnie z obietnicą, że Jego łaska jest w słabości doskonała. I tak, naprawdę, może zacząć się dzień. Dzień, który nie jest zwykłym wypełnieniem godzin, ale świętym spotkaniem. Spotkaniem z tym, który w ciszy chce być obecny. A jeśli dziś rano tobie też serce znowu ścisnęło, słuchaj z wiarą, bo tam, gdzie trudno, właśnie Jego słowa mają siłę. Nie zawsze łatwo jest przyznać się do tego, że pomimo wszystkich wysiłków, pomimo modlitw, rozmów, rytuałów i nadziei, nadal budzisz się z sercem ściśniętym. Że mimo wiary, którą niesiesz od lat jak cenny skarb, poranki potrafią być pełne ciszy, w której Bóg wydaje się być nieobecny. I właśnie wtedy wchodzi pytanie, po co ta wiara? Co znaczy słuchać, kiedy nie ma odpowiedzi? Gdy wszystko w tobie woła, zrób coś, rusz się, działaj. A jedyna droga, jaką wskazuje Ewangelia, to zatrzymanie się i słuchanie. Ale oto jest tajemnica, którą tak wielu świętych nosiło w sobie. Nie chodzi o to, by otrzymać natychmiastowe rozwiązania. Chodzi o to, by wytrwać w słuchaniu. Nawet wtedy, gdy odpowiedź przychodzi w formie pokoju, nie słów. I ten pokój nie jest tani. On rodzi się z wnętrza człowieka, który zamiast uciec, został. Zamiast szukać pociechy w dźwiękach zewnętrznych, postanowił wytrwać w ciszy serca, gdzie jedynym dźwiękiem była jego wiara. Gdy serce ściska, nie szukaj rozwiązania, szukaj obecności. Bo kiedy zaufasz, że Bóg mówi do ciebie przez to, co boli, przez to, co niejasne, wtedy Jego obecność staje się realna. Może nie zmieni sytuacji, ale zmieni ciebie. I to właśnie ta przemiana jest prawdziwym cudem poranka. Papież Leon czternasty, wypowiadając te słowa, gdy serce ściska o poranku, słuchaj z wiarą, nie mówił do ludzi, którzy mieli wszystko poukładane. Mówił do dusz szukających, walczących, poranionych. Mówił do serc, które nie były pewne, czy Bóg jeszcze je słyszy. Ale właśnie to słuchaj z wiarą to nie rada, to wezwanie. Duchowe przykazanie, które prowadzi cię nie ku odpowiedziom, ale ku Bogu, który staje się odpowiedzią sam w sobie. I dlatego właśnie dzisiaj, jeśli to czytasz, jeśli to słyszysz, nie musisz wiedzieć, co zrobić dalej. Wystarczy, że dziś rano lub jutro lub wtedy, gdy przyjdzie to dobrze znane, ściskające uczucie, usiądziesz. Zamiast biec, zamkniesz oczy, zamiast otwierać kalendarz i wypowiesz w sercu jedno zdanie. Panie, jestem tu i słucham, nawet jeśli nie słyszę.
Bo prawda jest taka, Bóg słyszy nawet wtedy, gdy ty go nie słyszysz i działa nawet wtedy, gdy wydaje się milczeć. A teraz, jako wspólnota, jako ludzie, którzy przeżyli niejedno poranne ściskanie, jesteśmy wezwani do czegoś więcej. Nie tylko do osobistej modlitwy, ale do tego, by być dla siebie nawzajem znakiem nadziei. Dlatego pisz w komentarzu, jeśli czujesz, że chcesz, prostą deklarację: Panie, chcę Cię słuchać, nawet gdy boli. To nie są tylko słowa. To akt wiary. To Twoje tak, które może być początkiem przemiany. Kiedy inni to zobaczą, poczują, że nie są sami i może dzięki Twojemu zdaniu ktoś przetrwa swój własny świt ciemności. Nie wiesz, kto czeka na te słowa. Nie wiesz, kto właśnie dziś potrzebuje usłyszeć, że ktoś inny też się boi, też płacze, też wątpi, ale nadal ufa. I teraz, zanim zakończymy, stańmy razem w modlitwie. Nieważne, gdzie jesteś. Nieważne, czy ją znasz na pamięć, czy to twoja pierwsza od dawna. Po prostu pozwól sobie na chwilę szczerości. Oto słowa, które mogą stać się twoją poranną modlitwą. Wypowiedz je sercem, nie ustami. Modlitwa. Panie Jezu, kiedy poranek boli bardziej niż noc, kiedy otwieram oczy i nie widzę nadziei, przyjdź. Kiedy moje serce ściska się bez powodu albo z powodu, który dobrze znam, przyjdź. Nie proszę Cię, byś zmienił wszystko. Proszę Cię, byś był ze mną. W mojej ciszy, w moim smutku, w moim lęku. Daj mi łaskę słuchania, nawet gdy nie ma słów. Daj mi serce wierne, które nie ucieka, ale trwa. Daj mi wiarę, że jesteś blisko, nawet gdy tego nie czuję. A kiedy przyjdzie kolejny poranek, naucz mnie zaczynać dzień od Twojego imienia i kończyć go Twoim pokojem. Amen. I pamiętaj, nie jesteś sam. Nawet jeśli każdy poranek przynosi zmaganie, to jesteś częścią wspólnoty, która nie opiera się na sile, ale na łasce. I nawet jeśli serce ściska, możesz słuchać z wiarą, bo tam, gdzie kończy się Twoja siła, zaczyna się Jego obecność. I to wystarczy, naprawdę, to wystarczy.